No siemanko, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku będzie trochę vlogowo. Po pierwsze, chciałbym was, moi drodzy, zaprosić na grupę Przyjaciele Misiowatego. Oczywiście ta grupa będzie miała nową nazwę. To będzie grupa nazywała się Przyjaciele Misiowatego i jego przemyślenia. Albo jakoś tak inaczej. No w sumie będzie ta grupa nazywać się e, Przemyślenia Misiowatego i oczywiście w nawiasie będzie i jego przyjaciele, czyli Misiowatego przyjaciele. A co na tej grupie się znajduje, moi drodzy? Na tej grupie będą znajdować się posty z linkami do filmików do, z YouTube'a, które ja tworzę. Oczywiście będą na, z dwóch kanałów, na razie będzie to z jednego kanału, czyli Przemyślenia Vlog, tak jak było do tej pory. Miałem na starym Facebooku yy, tą grupę utworzoną, yy, byłem ja właścicielem, ale pomimo tego, że mi Facebooka zablokowali, to postanowiłem yy, poprosić moją przyjaciółkę Nikolę, która mi pomagała yy, budować tą grupę, żeby mnie przywróciła do tej grupy, zaprosiła mnie do, do tej grupy jako do znajomych. Ja siebie zrobiłem jako administratora i powróciłem do tej grupy. Także na tej grupie umieszczam linki z YouTube'a. Tutaj moja koleżanka Ela umieszcza linki z radia internetowego, na którym gra, na, z, no z radia, z radia, bo ona gra na kilku radiach. Także możecie sobie też posłuchać Eli, jak ona gra na radiu. Ale powiem szczerze, powiem szczerze, że Ela bardzo świetnie gra na, na radiu. Yy, po prostu na tej grupie bawimy się świetnie. Wstawiamy sobie różnego rodzaju zdjęcia, że, że, że życzymy miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłego weekendu, tam, no tam różne rzeczy wstawiamy. Oczywiście nie wulgarne rzeczy, tylko kulturalne, z pełną kulturą. Na tej grupie powinniśmy być kulturalni, wobec siebie wzajemny szacunek, tolerancja, akceptacja, zrozumienie i wsparcie. Oczywiście ten filmik jest taką, taką reklamą grupy, także tutaj możecie sobie, będzie link do, w opisie tego filmu, możecie sobie wejść, zobaczyć. Ja was dodam, jeżeli ktoś by chciał.
Także z miłą chęcią Was zaproszę. Hmm, u mnie w miarę możliwości jest ok, choć bywałoby, mogłoby być lepiej. Ale no cóż, nie ma e, tego złego, co by na dobre nie wyszło, moi drodzy. Ja tak powiem szczerze, dzisiaj będzie, będą dwa filmiki na YouTubie, dzisiaj będzie ten poranny, także będzie reklama e, e, grupy na Facebooku, będzie też, ten filmik będzie nazywał się Poranne Pogaduchy e, sobotnie, ale zobaczymy co dalej. Także życzę Wam wszystkim miłego poranka, popołudnia i wieczoru, jeżeli byście chcieli pogadać. I zapraszam również do obejrzenia wczorajszego filmiku, który nagrałem, zmontowałem, czyli Q and A część trzecia. W tym Q and A części trzeciej opowiadam o, szczegółowo o sobie, no prawie szczegółowo, bez przesady, żeby tak szczegółowo, żeby wam wszystko podać na tacy, ale tak nie będzie, moi drodzy, musicie sami do mnie napisać i zagadać. Ale jeżeli byście chcieli obejrzeć, zapraszam. Link będzie podany do dwóch filmów Q and A, bo zrobiłem dwa filmy Q and A, pierwszą część, drugą część i trzecią. Także możecie wbijać śmiało. Zapraszam. Ja mam tak very good, nice, jest dobrze. Tyłka nie urywa, jest ładna pogoda. Trzeba sobie po prostu się dotlenić. I chciałbym też powiedzieć na temat tego mojego aparatu, że tym aparatem mi się dobrze zdjęcia robi. Tutaj tym aparatem zajebiście zdjęcia wychodzą. Elegancko, także tutaj nie ma co narzekać. Jest moc, jest energia. No. A tak ogólnie chciałbym też powiedzieć, że zmieniam pracę, bo szukam nowej pracy, że tak powiem, się wyrażę kulturalnie. I zobaczymy, jak to będzie. A dawno się nie odzywałem, a w sumie odzywać się odzywałem, ale tak smutne filmiki nagrywałem. Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie po staremu, że wróci do normy, że będzie nowa praca, będzie, będzie można normalnie żyć, że tak powiem. Bo ostatnio miałem ciężkie dni, się nie odzywałem, tak sporadycznie do was się odzywałem, przepraszam was. Tutaj chciałbym pozdrowić wszystkich moich widzów subskrybujących i bez subskrypcji, którzy mnie oglądają. I chciałbym też wszystkich pozdrowić, którzy mnie oglądają z, z innych krajów, bo wiem, że oglądacie. Także moi drodzy, pozdrawiam wszystkich Polaków d-, za granicą i życzę wam wszystkim cudownego dnia, tygodnia, czasu spędzonego z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Po prostu nawet jeżeli ktoś jest samotny, ale przepraszam, jeżeli ktoś jest samotny, To w głębi duszy nie jest samotny, tylko po prostu unika kontaktu, tak jak ja to czasami robię, że unikam kontaktu, choć wiem, że nie, nie jestem samotny, ale i tak unikam kontaktu z ludźmi, bo czasami trzeba się odizolować od ludzi, żeby się zresetować, wychillować, czy taki chillout zrobić, przerwę od, face, od Facebooka, YouTube'a, Instagrama i tych innych so- social mediów. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę. To by było już na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa!